Śpiewam sobie la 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 la, bo wiem, że opiekuje się mną Jah. Siostro bless Rastafari. Śpiewam sobie la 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 la, bo wiem, że opiekuje się mną Jah. Bracie bless Rastafari. Dios salve familia, braci każdą ich córkę i syna. Ave Maria, ale nie Maria Janina, masz tu Rastafarianina, któremu roślina ta nie jest potrzebna. W muzycznym transie Boga słyszę w rytmie bębna, modlę się przez recytację swojego własnego wiersza, pamiętam te wakacje. Ledwo skończyłem sześć lat, wyjaśniła matka chrzestna, że ukrzyżowany cieśla wydał się na mękę, by oczyścić ze zła ten świat. Wychwalam psalmem jego majestat, większej układanki jestem elementem, dlatego Bóg mnie obdarzył talentem. Śpiewam sobie la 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 la, bo wiem, że opiekuje się mną Jah. Siostro bless Rastafari. Śpiewam sobie la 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 la, bo wiem, że opiekuje się mną Jah. Bracie bless Rastafari. Prowadzi na zielone niwa, gdzie nie parzy pokrzywa, prawda jest prawdziwa, nie do ognia oliwa, a sprawiedliwa. Tutaj warzywa nawet nie słyszały o pestycydach, nie fast food w knajpach, a dieta aital, naturalna medycyna, nie magiczne tabletki ojca kapucyna. Ani recepty na zrobienie z ciebie kretyna. Targetem milion tabletek dla doktora diabła, seszele Maybacha dla pacjenta renta albo podróż w jedną stronę tunelem do światła. Poszła recepta, a przyszła pajda. U władzy sekta rządzona przez karła, który z zazdrości zmienił się w Kaina. Śpiewam sobie la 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 la, bo wiem, że opiekuje się mną Jah. Siostro bless Rastafari. Śpiewam sobie la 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 la, bo wiem, że opiekuje się mną Jah. Bracie bless Rastafari.